Siema, z tej strony Tritsus, witam was wszystkich na hali. Dzisiaj, jak widzicie, jesteśmy zamknięci, każdy w swoim kręgu. I ten odcinek polega na tym, że kto ostatni opuści właśnie to oto koło, ten wygrywa 1000 zł. Więc chłopaki, każdy z was się stara, ponieważ wy chcecie wygrać, a ja bardzo nie chcę wam płacić ani złotówki, więc będę chciał was przebić. Wiadomo, że...
Ej, ale to jest wychodzenie.
No nie. Uważam, że dotknięcie taśmy, dotknięcie ziemi jest wyjściem, no bo inaczej w żadnym przypadku nie opuściłem.
Czyli mogę robić coś takiego?
Ale dotknąłeś, dotknąłeś.
Nie. Aha.
Nie, no dobra, serio. Jakie są zasady? Czy nie można tak nawet robić?
Można, można.
Nie, nie można. No dobra, można, ale nie możesz dotknąć, stary,
Można?
Nie możesz
niczego.
Dobra, okej,
dotknąć taśmy.
No.
ale dobra, no to jest fair, to jest fair.
Ej, patrzcie, wchodzę na pole Tritsusa.
Dobra, więc chłopaki, od teraz czas start, więc skupcie się, żeby naprawdę nie skopać tego na samym początku.
Ej, można sobie przeszkadzać.
I wiadomo, że wytrzymamy tutaj bardzo długo, więc jest przygotowane trochę challenge'ów. Chłopaki, czy chcemy tutaj posiedzieć trochę czasu, czy od razu robimy challenge?
Ernest, jest ważne pytanie.
No.
Ja nie wchodzę do kręgu, kiedy nie wiem, ile jest pieniędzy w stawce.
No.
Powiedziałem.
1000.
1000.
Okej, teraz już wiem.
Wiecie co, chłopaki? Współczuję wam, ale ja sobie tutaj grzecznie usiądę.
Ej.
Co?
Takie udogodnienia to tylko
Nie no, mogę.
Dopiero za wygranie challenge'u, no.
ja mogę dawać.
Ach, no dobra.
Poza tym dotknąłeś czegoś poza kręgiem, więc teoretycznie moglibyśmy cię już tak naprawdę
Nie, bo nie
W sumie
zdyskwalifikować.
wszedłem.
tak, ale to jest prawda, tak, bo dotknąłeś czegoś, no.
No tak! Nie możesz dotykać niczego, co jest poza tym, stary. Co za różnica, czy dotkniesz trawy, czy krzesła, nie?
Trochę tak.
Nie ma żadnej różnicy.
Dobra, dawaj tego tysiaka i idę stąd.
Czas na pierwszy challenge.
Ej, stary, jeżeli wyjdziesz, to dam ci tysiaka, naprawdę.
Tak?
O, tak?
No tak, tak, no.
A jak to się opłaca? A, dobra.
Dobra, to robię to.
No dawaj, stary, dawaj, dawaj, jeszcze kroczek.
To co, panowie? Siedzicie sobie? Chcecie challenge?
No.
Co chcecie?
Ja się boję usiąść, bo wszędzie można dotknąć taśmy, serio.
O, ja będę patrzył.
Nieprawda. Nie, no te kręgi są duże.
Sprawdzamy, sprawdzamy.
Ja będę tak, nie ma szans, nie umiem siedzieć z krzyżem, jestem duży bardzo.
To współczuję ci, Łukasz.
Wszędzie dotknę linii, wszędzie, stoję tak.
Chyba wiemy, kto będzie przegrany w tym challenge'u.
To co?
Dlatego
Bo ma...
Jak dzieci wszystkie się uczyły w szkółce dla psów komend, to Łukasz się nie nauczył komendy siad.
potrafię stać długo.
Naprawdę ma przesrane.
I patrzcie, co się stało z tymi dziećmi, co się uczyły w szkółce dla zwierząt.
Chcecie challenge, panowie? Tak?
Tak, chcemy, tak.
Tak, od razu challenge.
Wszyscy? Pięknym chórkiem poproszę!
Chcemy
Tak!
Dawaj!
challenge!
Jednogłośnie!
Dawaj challenge!
Nie!
Tak jest! Super!
Dobra, idę, bo nie mogę z wami.
Za mało czasu ze sobą spędzamy.
Panowie, pierwszy challenge. Każdy z was po kolei rzuca frisbee i słuchajcie, ten kto trafi dostanie udogodnienie.
Po ile razy?
Także lepiej, żebyście...
O!
Powiększysz krąg?
<laughs> Ernest, masz dziurę w kurde w portach.
Co?
A, siedząco
<laughs>
Dobra, będę tak.
to robisz?
No, a co za różnica? Czy stoję, czy siedzę?
Się chyba lepiej. O, dobra.
A.
Dawaj, Łukasz!
Yes! To było clean!
Gratulacje, wygrywasz nagrodę.
Do kręgu rękę. Do kręgu. Siema.
Proszę, oto twoja nagroda.
Uuu, jakie wielkie!
Ej, nie! Przecież będę sikał po tym!
Ale masz coś pić, a oni co mają powiedzieć?
A, dobra. Nie racja, dzięki.
Nie no, Ernest, masz lepiej. Możesz na czymś usiąść przynajmniej.
No. <laughs>
Dobra, to co panowie? Teraz ja sobie idę, wy zostajecie, zostawiam kamerę i mam nadzieję, że będziecie tutaj, wiecie, bo potem sprawdzę.
Ile?
Przynieś nam żarcie.
Nie, musicie wygrać żarcie. Uważaj, uważaj, widzę.
A widzę też, no co ty?
Też uważaj.
Daj mi telefon.
Nie.
Oddaj telefon.
Nie no.
Oddaj telefon.
Czemu?
Oddaj telefon.
Dało się i tak.
Telefon.
Ale to jest ryzykowne.
Ja nie mam.
Telefon.
Ja nie mam.
Chcesz?
Ale co, tego?
Się napić, no spróbuj sobie.
Ale bym spróbował, no.
Jest pyszne, serio, jest pyszne.
Dobra.
A stop!
Czaisz?
Jest metoda na to.
Chciałem zrobić tak odruchowo.
Jest metoda. Jest. Jeżeli telefonem dotkniesz tego, nie znaczy, że dotknąłeś tego ręką. Jeżeli telefonem dotkniesz butelki.
Nie, bo dotyka, styka się. Nie, nie dotyka, to się styka.
To? A jeżeli zrobię tak, patrzcie.
Nie, ale powiem się.
O, dobra, nie no, możesz.
Ja wierzę. Tak, serio, nie dotknę.
Gratulacje.
To.
Straciłeś właśnie duże picie.
O! O nie!
Ale chamstwo.
Ale...
Ernest!
Panowie, no więc słuchajcie, zaczynamy kolejną zabawę. Otóż Simon mówi, a właściwie Zipek mówi.
O! O! Moja ulubiona gra!
O! Tak jest. Nawet ja pamiętam tą grę i chcę w nią zagrać.
Dobrze, więc panowie, zaczynamy. Znacie zasady?
Tak.
Tak?
Tak.
Tak.
Dobrze. Zipek mówi, kucnijcie.
<laughs>
Simon.
Zipek mówi, ta gra się nazywa.
Zipek mówi.
Czemu?
No bo to jest wersja Zipka, miał na gamingu taką najbardziej znaną serię. Kucaj, k***a!
Powiedziałem, Zipek mówi, okej? Dobra.
Jak nie mówi Zipek, a mówi...
Zipek mówi, podskocz. Co wy zrobiliście jakąś piramidę w ogóle? Jeden stoi, drugi w połowie, a trzeci kuca.
<laughs> Ja podskoczyłem tak, bo mi się nie chciało w ogóle. Co jest?
Możecie się podnieść, oczywiście.
A no tak, bo to jest pozycja wyjściowa.
Dobra.
Nie, chwila!
Zipek mówi, odwróćcie się.
Ej, jakby nie kłamać, wszyscy spieprzyli już.
Teraz, dobra. Kucnijcie. Podskoczcie. Zipek mówi, krok w tył. Odwróćcie się do mnie. Zipek mówi, kucnijcie.
I najgorzej będzie, jak Zipek przekręci.
I podskoczcie. Zipek mówi, podskoczcie i kucnijcie.
O, blisko tam było, o nie.
<laughs> Ale byś porył czołem po tym. <laughs> Bo czoło cały
Dobra.
O nie.
startą.
Dobra, odwróćcie się do mnie teraz i lecimy z inną teraz zabawą. Chodź, dawajcie, dawajcie.
A, wiedziałem! Wiedziałem!
Przegrani!
Nieprawda!
Prawda, prawda.
Powiedziałeś, że lecimy z inną zabawą.
No jak nie? No jak nie, chłopaki?
Aj, jest.
No serio!
No jak?
Jak wy się w to nabraliście?
Piona, mordo!
Pomyślałem, że mówi poza kamerą.
Ja też.
Nie! Co jest z wami? To jest gra cały czas, na to polega!
Dobra, dobra, Zipek mówi wygrałeś.
Nie.
Zipek mówi możesz
Wygrał.
Dziękuję bardzo.
wszystko stać. I co? No więc dla ciebie jest nagroda, oczywiście.
Ej, ale...
Łukasz dostaje jedzonko chyba w tej żółtej.
Jedzonko, jedzonko, Maćka.
Nie mogę cokolwiek. A, dobra, to tak, chcę.
No to bierz. <laughs> Proszę bardzo.
<laughs> Łukasz do końca odcinka będzie w to grał teraz.
Smacznego ci życzę.
Ale zabawne, bo ja tak kucam, mówię, no jak kij się obrócicie, bo tak zabrzmiało, jakby naprawdę miał wyłączyć kamerę.
No jakby, ja myślałem, że kamerę wyłączył i się ten, że słabo, że jesteśmy odwróceni plecami.
No chłopaki, no.
No nasza zasada na odcinkach, nigdy nie odwraca się plecami do kamery.
O! O! Ja zrobię tak, że to będzie leżało na samym...
Co? Fu! On je Tajłoka widelcem! Co za gówno!
Co?
Panowie, tak jak widzicie, przygotowałem dla was kubeczki. Dlatego, że będziecie musieli ustawić wieżę z kubków i kto zbuduje większą, ten wygrywa. Pamiętajcie o tym, że oczywiście ustawiamy ją w swoim kręgu, nie poza kręgiem, więc zaraz wam już ją daję.
Aj.
No i co? Macie na to 3 minuty. Start!
Ja zostałem taką. Będzie i tak wyższa niż tych bęcwały. Nie no, żartuję.
Nie no, technika jest prosta.
Widzę, że różne techniki tutaj są. Pamiętaj, Maciek, że robimy wyższą, a nie szerszą. Macie również ograniczoną liczbę kubków, więc to też pamiętajcie o tym. Zwycięzca jest tylko jeden, pamiętajcie o tym. 25 sekund. Maciek, spójrz na oponentów. 5, 4, 3, 2, 1.
Oh my god.
Stop, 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 stop. Dobra, Łukasz okazuje się, że zwyciężył. Gratulacje.
Mój kolor dominujący to pomarańczowy.
Gratulacje.
No sprawdziłem, przepraszam, sprawdziłem tylko, czy byłeś w kręgu z ręką, więc...
Nie jestem, ale no.
Dobrze.
Dobra, możesz zniszczyć sobie.
Ej, patrz, Zipek, umiem żonglować!
Podasz mi jeszcze kubek?
Nie. Ej, mi już się zaczyna chcieć szczać.
Tak?
No.
A mi co innego.
Tak?
Ja to bym wytrzymał tyle
No.
Chcecie siku?
godzin jeszcze.
No stary, bo ja wypiłem litrowe osi przed nagrywką jeszcze.
Stary, wiesz, jak idealnie się składa? Dlatego, że w tym momencie zaczynamy zabawę. Kto wypije ile kubków wody? I musicie je wypić.
No.
Jeżeli ich nie wypijecie, od razu jesteście zdyskwalifikowani. Odchodzicie, więc musicie wypić tyle, ile wylosujecie. Dobra, proszę bardzo. Losujesz jako pierwszy.
Ernest, ja obstawiam, że 9.
Mnożnik jest razy 2.
Nie. Uwaga. I
A,
6.
6.
Jakoś.
Ile masz?
O, 10!
10!
Teraz Maciek, rzucam ci.
O nie, nie, nie.
O!
Co?
Close, close.
Daj mi pić! Aaaa!
No więc panowie mają już kubeczki wylosowane i zaczynamy piciu. Tak więc, co? Macie wszystko wypić. Czas start.
To pierwsze.
Pij to!
A to nie jest woda ze ścieków?
I co, tak smakuje?
O, fu! Co to jest za woda?
No nie.
No.
Tak? Jest niedobra?
No.
No, tak.
Naprawdę?
To jest ta jedna z takich tanich, tanich, takich wiesz, co nie przechodzi przez gardło. Ej, wypiłem jeden kubek, jest przesrany. Nie to, że nie smakuje.
Jak tam, Maciek? Smakuje ci?
Smakuje mi, bardzo dobra.
Który? Trzeci kubeczek, tak?
Ja już nie mogę.
Co to zmieni? Ej, ja żałuję, że zjadłem. Śmiałem się z was, że jesteście głodni, ale przez to, że zjadłem, jestem na 3 kubkach i to jest... Mi się zastanawiam. Ten pełny, serio, tak full pełny.
Panowie, gracie od 1000 złotych.
Zjadłem kilogram żarcia.
To nie może być proste.
Zapytaj tego trzeciego tam, co właśnie je sobie.
A, tobie czas się w ogóle już skończył na jedzenie.
Dobra bardzo.
Proszę.
<laughs> Nie jest
I tam.
Ostatni kubek.
taka zła, ale jest taka tania i to czuć.
No i brawo. Ernest wypite, ciekawe kiedy będziesz musiał do łazienki iść.
Za 5 minut.
To 5?
Dobra, to poproszę 9 kubeczków.
9 kubeczków i lecimy z kolejnym challenge'em od razu po tym, więc wypijaj to.
Ja robię bonus dla was.
Dobra, czyli ty sam chcesz wypić 10, 11, ogółem 11, teraz 10, dobrze.
Tak, chciałbym spróbować.
Na raz, let's go. 1,
<laughs> Już się robi źle! Już się robi źle!
Ja to samo miałem!
2,
Dla mnie 10 to kical, ale jak zacząłem pić, ja pierdzielę, koniec.
o, już kociki podjeżdżają.
To jest dużo więcej niż się wydaje.
3,
Ale dawaj Maciek, serio, dawaj, trzymamy kciuki, serio.
To jest takie, co ja się
4, ja, 5, 6, jeszcze tylko 3. Co, wypijasz do końca? Wszystkie.
O Jezu, jaka ona jest niedobra.
Naprawdę, te kubeczki
No co ty, 1,5 litra wody?
Nie.
wyglądają miniaturowo.
Stary, nikt ci nie wierzy, wiesz? Totalnie. Totalnie nikt ci nie wierzy.
No i las został.
Na ciebie stąd tak poleci całe.
Lecimy.
Nie zrobił.
Plusiem.
Robił to.
Oj, końcóweczka.
Nice.
Ale czuję przepełnienie tutaj.
No, to już jest maks.
No.
11 by nie wszedł.
O, ale czuję rozciąganie żołądka właśnie. Będę szczać dzisiaj chyba, nie wiem, pod prysznicem z 2 godziny.
Pod prysznicem?
Czemu?
Nie szczacie pod prysznicem?
Czemu nie szczasz?
Ale czemu dopiero pod
Czemu pod prysznicem?
Ej.
prysznicem?
Czemu nie do zlewu?
Ale nie, czemu
Normalny jest?
No bo zawsze jak wchodzisz pod prysznic, sikasz, no nie wiem, no.
będziesz czekał z tym?
No tak.
Ale w międzyczasie też będziesz sikał.
Każdy tak robi. No ale nie wiem, co w tym dziwnego.
Ja też sikam.
Ja też sikam pod prysznicem.
Fajne jest.
Ale czemu powiedziałeś, że będziesz sikał pod prysznicem?
No bo sikam pod prysznicem zwykle jak wchodzę,
<laughs> Czyli częściej sikasz pod prysznicem niż do kibla.
z całego dnia po prostu daję z siebie mocz pod prysznicem, no nie wiem.
Tak?
Co jest? Nie...
Mam ten mocz, mam ten mocz.
Co się dzieje na tym odcinku w ogóle?
Dobra, nie każdy powie, kto sika pod prysznicem, naprawdę, no bo...
Ale każdy na pewno, tylko nieregularnie, tylko bardziej przy...
Niech podniesie rękę, kto sikał pod prysznicem kiedykolwiek.
Jezu, bo to niecodziennie jest.
Kto codziennie sika pod prysznicem?
No i co?
No wszyscy właściwie.
No i co?
Kto częściej sika pod prysznicem niż do kibla?
Nie, normalnym, to...
<laughs>
Nie, ja lubię se strzelić czasami, tak, pod prysznic, tak. Wejść zamiast do kibla.
Nie no, zlew jeszcze rozumiem, ale...
U kolegi wiesz, on wsadził prysznic za prysznicem.
A! Dobra, ostatnie pytanie, bo widzę, że tutaj Maciek chyba o to mu chodzi. To wchodzi specjalnie pod prysznic, żeby się tylko wysikać.
Nie, a zapytaj, czy... To już ta woda jest...
A ty jak tam, Łukasz? Co z siku?
Co?
Chcecie się siusiu?
Ani trochę.
Łukasz nie sika.
Nie, ja mogę sikać raz dziennie, mi to nie przeszkadza w ogóle. Raz, dwa nie...
Dobra, to co? Kolejny challenge.
Tak, a chciałem jedzenie, Zipek.
Ernest, gramy w papier, kamień, nożyce.
Zajmij.
Jeżeli wygrasz, to nie dostajesz, a jeżeli ja wygram, to nie dostajesz w ogóle.
Pajerka kamień, nożyce?
Tobą?
Na jedzenie.
Dobra. 3, 4.
4.
Nice. Uj, jeszcze cieplutkie nawet. Dobra, jaki jest następny challenge?
Nas...
Dobrze się składa, Ernest, że właśnie zaczynasz jedzonko, dlatego że zaczynamy kolejny challenge, który się nazywa Wygrywa ten, kto zrobi pierwszy 100 kółek dookoła koła.
To? Ej, nie dostałem sztućców, w sensie o to chodzi, a challenge git. <laughs>
3, 4.
Ale patrz na nogi, bo dużo osób nadepnie na linię.
Patrzę, patrzę.
Nie jestem w stanie. Stary, dwa kółka? Koniec.
Fuck, o Jezu, ale po tej
Jeszcze po tej
Zabiorę ci jedzenie.
wodzie.
Co?
Ja się zżygam.
Zabiorę ci jedzenie.
Kręcę w miejscu przez to, że to jest tak małe.
Ale i tak nie mam jak go zjeść, bo nie mam pałeczek.
9.
Ej, nie, nie dam rady, stary, tego robić.
Nie, ja się zżygam, ja czuję.
No,
Ja to nie robię.
Chłopaki, zdradzić wam jedną
no, stary, po tej wodzie.
Po tej wodzie?
lifehacka, czy nie?
Ja nie wiem.
Robicie tak, jedna noga na środku, dosłownie jedna nieruchomo, patrzycie w dół i tylko tym się obracacie, tylko że wy macie większe kręgi, więc możecie chodzić dookoła w sumie.
Jezu, jak mi się z wami nudzi.
15.
Chłopaki, wiecie, że to się kręci samo.
Ja pierdzielę. Ej, aż tak ziemia w ten sposób mi się podniosła, stary.
Bardzo, nie? I też mocno.
Nie...
Chciałbym naprawdę, ale ja wiem, że ja się po prostu zżygam po tej wodzie i po tym pad thai.
Ale możesz w dwie strony!
Ty masz 20 dopiero?
Ej, ale wy jesteście, możecie w jedną i w drugą się obracać, więc nie zakręci wam się w głowie.
Dobra, mam dosyć. No bo nie będziemy całego dnia, kurde, na was tutaj marnować.
36 mam.
50.
Ale to jak Łukasz już prawie wygrywa, to i tak go nie prześcignę już.
Czas na kolejne zadanie. Panowie, przygotowałem dla was tutaj oto pole, żebyście zrobili kolejny challenge, mianowicie musicie...
Nawet dobrze. Bić się kijami nawzajem.
Złap to, połóż głowę, możesz na odwrót, o. I musisz się zakręcić tak, lepiej na środku, stary.
Mhm.
Musisz się tak zakręcić 25 razy i musisz wziąć kubeczek.
Co? Weź. Co? A ile czasu jest od momentu?
3, 4, 5, Szybciej!
Wiesz, ile to jest 25? Zipek? Nie wiesz, ile to jest.
Szybciej!
To tyle czasu.
6, 7, 8.
Nie dam rady.
No 10 to jest...
Dobra, 10, dawaj. 8, dawaj, jeszcze dwa! Jeszcze dwa!
Nie mogę!
<laughs> No zostaw mnie, nie mogę, no!
O kurna!
No idź! No idź po to!
Dobra, czekaj.
Dawaj kija, to ci ulży. A nie!
Jeszcze 3.
Ernest!
Jakie trzy?
No bo miałeś przerwę, dawaj.
Ernest, trzymaj tak kija potem, poziomo, będzie ci łatwiej.
Trzymaj kija na ziemi, co ty robisz?
Na śniegu trzymaj!
Kij, łap mojego gluta.
Dobra, już, leć, leć po kubeczek.
Ernest, weź tego kija, nie!
Masz wrócić z kubeczkiem!
Ernest, mogłeś wziąć kija, bo byś tak trzymał wtedy i równowagę utrzymywał. O kurde, spryciarz.
O!
Stary, każdy odpadnie, każdy przy
Jest!
O nie!
tym.
Idź sobie po pałeczki, frajerze.
Ej, ale ja bym...
<laughs> Żartowałem.
Co za gówno.
Ej, ale miałeś pecha, Ernest, że musiałeś to pierwsze wykonywać.
Nie ma znaczenia. Wy teraz jak odpadniecie, to też odpadacie.
A! Daj jemu, daj jemu.
Lepiej zróbcie to dobrze.
Daj jemu, gdzie z tym kijem do mnie idziesz?
Ja zrobię to samo co Ernest.
10, 7, 8, 9, ostatnie!
O fuck. Ale się zżygam. O Boże!
10, lecisz po kubeczek!
Jakie to jest stresujące strasznie oglądając to.
O fuck! O kur...
<laughs> Wracaj do kręgu od razu, wracaj do kręgu.
Ja dotknął już! Ja widziałem, że...
O, ale...
Dobra,
Dawaj, dawaj.
Lecimy! O kur...
Dobry jest! Ej! Skacz, skacz, skacz z powrotem, skacz! Jeżeli ja nadepnę, to będzie remis. Jeżeli zostajemy chyba, co?
Nie no, ta linia akurat jest tak cienka.
A ty... No jest, ale Zipek zdecyduj, w sensie...
No ale zdecydowałeś, że nie można dotykać.
Nie, nie można. Można, nie ma. Nie, nie jestem, sorry.
No przegrałem, trudno, wygrałeś.
Przegrałeś, jeszcze zobaczymy, zobaczymy, czy wszyscy przegracie.
Nie, ja nie wygrałem, w tym jest problem cały.
<laughs> 10. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, żebyś ty nie wyleciał.
O Jezu!
7, 8, 9, 10, go!
Ja tak pijany to ja tak nie byłem nigdy.
Idziesz.
O, dotknął! Nie. Tysiaka wygrał.
No i mamy zwycięzcę.
Kurde.
Panowie, dziękuję wam serdecznie. Miałem inną metodę. Ej, mam zimne poty od picia wody. Cały jestem zimno mokry taki.
Ej, nie!
No możesz wyjść, stary już.
Ja tu zostanę, wiecie, mam takie uprzedzenie co do tej gry, że zostanę tu jeszcze z 10 minut, żeby było pewne, że wygrałem. Trzymajcie się.
No idę do bankomatu, daj mi zjeść. Widzimy się jutro o 18:00. Straciłem tysiaka, Łukasz wygrał.
A on teraz nie wyjdzie stąd przez tydzień.
Nie, boję się za bardzo wyjść stąd po prostu.
Więc może warto było, to było na tyle. Na razie. Trz.